Pociąg przyspieszony ze stacji Grodzisk Mazowiecki jedzie na tor 21 przy peronie 7.
Recenzja bułki z boczkiem za 2 zł z Biedronki. Wybieramy się do babci dzisiaj. Także trochę pojemy. Może po drodze jeszcze coś zjem, zobaczymy. Tak jak widzieliście, jestem po Tesco w Skierniewicach, znajduję się w Skierniewicach. Wypłaciłem sobie gotówkę i korzystając, że mam godzinę czasu do autobusu, stestuję sobie BD Kebab w Skierniewicach. W tym akurat jeszcze nie byłem, a już dwa lokale mam przetestowane, także to już jest dobry wynik. Zaraz zobaczymy, on tam w tle zrobimy przybliżenie. Ja jeszcze zaraz bliżej nagram i zobaczymy, jak to smakuje i wygląda. Odebrałem swoje zamówienie w tym lokalu. Tak ona prezentuje się w pełnej okazałości. Kwota 10 zł. Najtańsza pozycja kosztowała tam 8 i była to pita. Właśnie pitę chciałem wziąć, bo nie jestem na tyle głodny, ale nie była dostępna, więc wziąłem tortillę za złotych 10. Tak to wygląda. BD Kebab Skierniewice. Już moja trzecia wizyta w Skierniewicach, także powoli można tu jakiś werdykt będzie wydać. Ale to może przy następnej wizycie, bo musiałbym się zastanowić. Zabieramy się do jedzenia. Za 10 zł taka tyczka długa, chuda. Bardzo to było gorące. Jak miałem gimbala, jak trzymałem gimbala, to musiałem go wsadzić do torby i dwoma rękoma nieść, żeby mnie nie poparzyło, bo takie to jest ciepłe. Pierwszy posmak tej tortilli taki ma wpływ na to, że tak pomyślałem. I ta tortilla jest, powiem wam szczerze, tak samo jak wtedy słaba. Smakiem przypomina mi prażynki cebulowe. Taki ma posmak słonawy i to jest niedobre. Chrupiący pierwszy gryz. Mięso mieszane, sos ostry, mimo wszystko na górze, od samej góry. Swoją budową przypomina tak zwane maczugi kebabowe, których nie jestem fanem. No ale na początku ten pierwszy gryz samego ciasta no nie odpowiadał. W momencie, gdy zaczęło się mięso, jest trochę lepiej. Mięso mieszane, opisane w lokalu jako baranina i kurczak.
Wiadomo, kule mocy. Nie doszukujemy się tutaj jakichś walorów smakowych, bo czego już by się doszukiwać za 10 zł. Niemniej jednak za 10 zł ta pozycja sprawia wrażenie dużej. Myślę, że w takich miasteczkach ciężko by było tworzyć coś z lepszej jakości mięsem. W kategoriach takich właśnie kebabów, które są dostępne wszędzie, smakowo można ocenić jako 5 na 10. A dlaczego 5 na 10 oceniłem, mimo że nie zjadłem całości? Myślę, że 6, 7 na 10 to maksymalna ocena, jaką można dać tego typu kebabowi zrobionego z gotowych produktów. Chcę zacząć podnosić standardy. Mam jakieś tam wyświetlenia, więc myślę, że to może wpłynąć na ogólny odbiór tych kebabów, że właściciele zaczną przygotowywać mięso lepszej jakości, nie te z makro typowe kule mocy. Niemniej jednak, jeśli chodzi o to zamówienie po długości, przynajmniej tutaj jestem prawie w połowie, już mogę co nieco powiedzieć. Sos jest ostry, ostry jest ostry. Ostatnio jak byłem w Szczecinie, to właśnie na to narzekaliśmy, że nie było w ogóle czuć ostrego. Tutaj jest. Jak na początku ten placek nie zrobił na mnie wrażenia i sami słyszeliście, co powiedziałem, tak dalej jak już jemy ten placek razem z mięsem, sosem i surówkami, to jest to jak najbardziej znośne. Z upływem jedzenia zauważyliśmy kapustę. Ja wyczułem teraz smak cebuli i akurat w tym zamówieniu dobrze się to komponuje. Ja nie ukrywam, lubię cebulę. Jestem cebulakiem. Widzimy tutaj jeszcze ogórek. Z upływem jedzenia zauważyliśmy kapustę. Ja wyczułem teraz smak cebuli i akurat w tym zamówieniu dobrze się to komponuje. Ja nie ukrywam, lubię cebulę. Jestem cebulakiem. Widzimy tutaj jeszcze ogórek. Gdy kubki smakowe przyzwyczaiły się do ostrego sosu, wyczułem teraz mięso. Mięso tutaj w tej konsystencji bardziej wyczułem kurczaka. Lekko słonawy posmak, ale tak w granicach rozsądku. Myślę, że na odbiór tego kurczaka też może mieć właśnie ten ostry sos. Słuchajcie, taka sprawa mi się przytrafiła. Cześć, piesek. Sprawa mi się taka przytrafiła, że przyjechałem autobusem i z Bełchowa tutaj do babci podwiózł mnie jeden z widzów. Niestety zapomniałem, jak mam cię pozdrowić, ale będziesz wiedział, bo wiem, że oglądasz. Dzięki jeszcze raz za podwózkę. Siema, przywitaj się ładnie.
Dzisiejsze śniadanie 12:30, tak wygląda u babci jak zawsze. Bardziej na tłusto, ale ja akurat nie odmawiam takich rzeczy. Jak ci się podoba walka? Co?
Dobrze.
Dobra walka? UFC w Hamburgu z babcią oglądam. <laughs> Który wygra? Ten polski Niemiec czy ten czarnoskóry?
Czarnoskóry mi się daje.
No, a ja myślę, że jednak ten polski Niemiec. Ogólnie walczy Dawid Zawada pod niemiecką flagą, ale Polak.